Witam was bardzo serdecznie. Ze mną jest bardzo młody youtuber, z którym jeszcze nigdy nie nagrywałem. Przywitaj się.
Jestem Desherku T V, witam. Witam serdecznie. O, dostałem zaproszenie do znajomych.
Witaj. Nagrywamy najpopularniejszą grę w Polsce, która zyskała sławę. Nie wiem kiedy. Popularniejsza od C S A, a nazywa się moviestarplanet. Wszyscy o niej słyszeliście. Na pewno. Więc zrobimy tutaj z panem Deszarkiem bardzo fantastyczne rzeczy, które nam tutaj pozwala ta niesamowita gra.
Dokładnie, będziemy robić filmy.
No, <clears throat> lepszy niż na YouTubie.
Lepsze niż w całym Hollywoodzie, no nie oszukujmy się.
No.
Będą nam płacić za to.
No, dlatego więc mam dla was smutną wiadomość. Porzucam karierę youtubera i zostaję gwiazdą filmową na moviestarplanet. To jest bardzo smutne, ale niestety.
No ale prawdziwe.
Tak. Tutaj będę zarabiał więcej. Jestem, mam teraz aż tyle pieniędzy. Jestem taki bogaty. Więc...
A ja Dominikowi pomogę.
Tak. O, tu jest ten...
Trzeba pomagać przyjaciołom.
Tak. Na to się nie patrzcie. Ja nie jestem wcale z nim chłopakiem. Ja go nie znam. Więc...
Ja też.
O właśnie. Tutaj.
Znalazłem go na, jak, na moviestarplanet.
Tutaj widzicie mój piękny pokój i mojego psa, który chyba już zgnił. O, trzeba mu dać leki.
Boże, napisałem ile masz lat i cenzurowano.
Narkotyki mu jakieś dałem.
Jeju!
A muszę nakarmić też tego psa.
Nie pytajcie, czemu napisałem ile masz lat.
Dam mu niezdrowe jedzenie.
Robiłem filmik. Wcale nie... Wcale nie piszę tu żadnych... Nieważne.
<laughs> Dobra, wymyję.
Daję pałeczkę Dominksowi kropka p l.
Dobra, myję swojego psa, który już od paru lat nie był myty. Powinien już umrzeć.
<coughs> Ale to nie jest... Ale ta gra nie ma sensu.
No, o, mój pies ma nowy level. Odbi-, podbijam.
A który masz level ogólnie dominxie kropka p l?
Dwunasty, ale lagi. Co ja z tym psem robię? Dobra, już. Odbiłem piłkę. Pies jest szczęśliwy i dalej brudny.
Ja nie mam żadnych zwierząt.
Więc to jest moja piękna postać, starałem się. Więc teraz co tydzień będą się ukazywały odcinki z moviestarplanet na moim kanale.
Dokładnie. Bo, bo to, bo ta gra to przyszłość.
No, ona jest modna jak Counter Strike był modny, ale już nie jest modny, teraz jest moviestarplanet. Teraz każdy zostanie gwiazdą filmową.
Dokładnie.
Zrobię sobie misję na to jakąś. Muszę znaleźć jajka.
Pamiętam jak były re- Pamiętam jak były reklamy tego w telewizji.
No ja też. Tutaj jakiś, jakaś głupia gra. Nie wiem gdzie... O, jest jajko. O, udało mi się, jestem bogaty. Widać, że gra jest bardzo zoptymalizowana, przystosowana do, prawdaż, do każdego komputera.
Za parę lat to będzie e-sport.
<laughs> No. Albo nie chcę mi się robić tych głupich misji, czy nie mam po prostu czasu, bo one, te misje są bardzo y, długie, prawda? I misja tej schodzi, jedną misję się przechodzi około godzinę. Dlatego gra jest bardzo zwinięta fabularnie. I dlatego też będę ją nagrywać.
No.
Co tu jeszcze jest?
Długa fabuła na miliony godzin.
No, niczym Wiedźmin, albo jeszcze lepiej.
Wiedźmin to przy niej może postać.
No. Okej, dam, zobaczę co tam ty masz na swoim profilu. Okej, dam ci autograf. No, bo dostałem punkty z autografu.
Ja też dostałem expa.
Teraz masz mój...
Co pewnie typ oglądnął mój filmik, bardzo piękny.
Dobra. Nie, nie, a nie.
Pokaż im. Pokaż im mój ostatni filmik.
Dobra.
Albo koniec współpracy.
Już pokażę. Film jest bardzo piękny. Już po prostu Deszarko ma miliard wyświetleń, niczym PewDiePie. O, możecie oglądać moje filmy.
PewDiePie.
Ja tam mam bardzo dużo filmów.
PewDiePie może się ode mnie uczyć. Ja mam dziesięć milionów wyświetleń.
No, ja tu mam bardzo dużo filmów starych, ale, ale jarych, jak to się mówi. Wszystkie są bardzo ciekawe, śmieszne, prawda? Zabawne, prawda?
A ja mam jakieś upośledzone filmy. Nieważne.
O, dobra, jest twój piękny film. Zaraz zobaczę, pokażę wszystkim.
O.
Niech wszyscy zobaczą.
Widzicie, jaki piękny filmik, ta muzyka.
No dokładnie.
Ten filmik pokazuje, jak uratować człowieka przed samobójstwem.
Efekt... E... Piękne efekty audiowizualne, prawda?
No, piękne.
Jakaś dziewczyna do mnie pisze, dwunastolatka, że ją podrywam, nie?
<laughs> Tutaj właśnie macie ukazane, jak pomóc człowiekowi w depresji. Dlatego więc co tydzień będzie się w każdym filmiku okazywał, po, ukazywał filmik, w, w którym będę pokazywał, jak radzić sobie z depresją.
Mhm.
Dobra, już. O nie, jeszcze coś tu jest.
Tak można. Tak można pozbawić człowieka myśli samobójczych.
No.
Więc bądźcie czuli dla swoich kolegów.
Dla swoich chłopaków. No teraz tortuj, torturujemy kolegę i skakamy mu po brzuchu. Pomagamy mu w samobójstwie. Widzicie, jakie piękne. Ile zarobił? Na YouTubie to za to nic nie dostaje, ale to już ma czternaście jakichś pieniędzy, starcoinów.
Dokładnie. Miasto filmu.
Tutaj to
Zobaczymy, ile wyświetleń już.
jedno masz. Co tu jeszcze jest ciekawego do robienia w tej samowi-, samowitej grze?
Dwa wyświetlenia mam. Już nie, już nie kłam.
A to może...
Bo zgłoszę cię do Strasburga.
Co tu są jakieś, jakieś głupie misje? Dobra. Trzeba jakieś prezenty.
Czemu mam zero wyświetleń na jakimś filmie? Zobaczę.
A nie wiem. Jakieś prezenty muszę znaleźć.
Więc zapraszam, dodawajcie mnie do znajomych Kantwo. Jak słyszycie, tak się
Mnie też możecie dodać. Tutaj macie napisane. Tutaj jego nick. Piękny, kreatywny. Co to w ogóle znaczy? To kantwo.
pisze. Bo kiedyś miałem pseudonim Kan i dałem tu jako dwa, bo hasło miałem one, nie?
O. O no. Dobra, zdobyłem wszystkie prezenty i widzicie, na tym polegają misje fabularne. Pozbieraliśmy prezenty, dostaliśmy za nie pieniądze.
W ogóle patrzę na mój stary filmik, nie?
No.
I do jakiejś kobiety, e, służąca, zrób mi szynkę, nie? Od, o, od dziecka byłem szowinistą i seksistą. Tego się nie wyrasta.
Ja zobaczę, bo ja tutaj mam jakieś... Yy, na mój profil sobie zobaczę i zobaczę na moje jakieś niesamowite zdjęcia. <clears throat> Co to jest?
Co to jest? <laughs> No i tutaj macie jakieś oczywiście kreatywne zdjęcia, jakieś tam rzeczy, nie wiem, co to jest.
W ogóle pamiętam, jak dodali YouTube do tego i tak się cieszyłem, że mogę oglądać porn, znaczy filmy popularne.
No i dlatego teraz tutaj będziemy dawali moje filmy. Tutaj będą teraz wszystkie nasze filmy.
Ogląd oglądnę Dominxa kropka P L na, na Movistar.
Jak tu włączyć jakieś coś?
Domin. YouTube masz.
No nie, ale znaczy chcę sobie jakieś, jakieś zdjęcie, chcę sobie... <clears throat> Znaczy, no nie zdjęcie, czy jakieś tam... Jakieś zdjęcie chcę sobie włączyć. Tylko nie wiem...
DominX
Yy...
i DominX, jak to się nazywało?
Jakie piękne.
Roblox. I pooglądamy sobie odcinki Dominxa.
No, moje najpiękniejsze odcinki.
A już jest Survival. I dodamy mu Lowit.
Nie wiem, gdzie to się wchodzi, ale możecie sobie zobaczyć moje piękne, te kreatywne różne rzeczy, ponieważ jestem gwiazdą filmową z dwunastym levelem. Okay, pójdę na czat i nie wiem, parka zwierzę.
Tu jest, tu można nawet kupić V I P a, nie?
Idę z moim jakimś, no ja kiedyś miałem tej V I P a.
Ile to kosztuje?
Nie wiem, jakieś...
O, trzy miesiące sto dwadzieścia trzy złote.
<clears throat>
Ciekawe, kto wydaje na to kasę.
No, byłem wtedy bogaty.
No, no znaczy,
Kupiłem gazet, chyba kupiłem taką gazetkę dawno temu i tam był jakiś kod na V I P a i na jakieś ubrania. I to ubranie, co teraz mam, to jest chyba z V I P a. Nie, tak, tak laguje, że się nie da nic zrobić, ponieważ nie jest zoptymalizowane do takich dobrych komputerów.
znaczy, bo to jest ponadczasowa gra, nie? Tak samo jak dramaty Szekspira, nie?
No.
To jest ponadczasowe, to jest ponadczasowe, nie?
No. Pójdę sobie na zakupy. Kupię sobie odzież.
Ludzie za milion lat w to zagrają i to im się spodoba, nie?
No.
Tak, taka jest ponadczasowość tej gry, tej produkcji.
Bo tutaj wszyscy wyglądają jak pedały.
Dokładnie, bo to taka homoseksualna gra, nie?
No. Tolera... Uczy tolerancji.
Od najmłodszych lat. A później się dziwić, czemu idziesz po mieście, a tutaj myśl, patrzysz sobie, czy to dziewczyna, czy to chłopak.
No.
Chciul, okazuje się, że chłopak, nie?
No i...
I to jest takie żałosne, nie? Bo grają w Movistar Planet.
No ja tu wyglądam pięknie na przykład. A ten wygląda jak jakiś pedał. Bez obrazy dla takich typów.
Ale widać, tutaj widać wizję twórczą. Wszystko widać.
Pójdę na czat. Dobra.
Tu widać wszystko jednym okiem. Piękno, dostojność, yy, opanowanie. Wszystko widać. Więc chyba kończymy ten niesamowity odcinek już.
Jakaś do mnie pisze, że kocha mnie. Ja jem.
Czekajcie na kolejne piękne odcinki z tej gry za tydzień.
No.
Więc żegnam.
Do zobaczenia.